Przedtem był tu młyn i gonciarnia. I elektrownia była taka wodna, co obświetlali do kościoła do Dzianisa, jakieś 100 numerów. I zrobili folus. No ale potem wujek zachorował i w 80 roku umarł. No to potem ja to już przejąłem tą całą tą gospodarkę nej, folus nej. Tu jest pokazane woda Czarny Dunajec jak płynie. Tu zaraz koło tego folusa jakieś tam 100 metrów obok. No tu łowiecki moje chłodzą. <laughs> Pasą się. Tu jest pokazane część folusa z prawej strony, z lewej strony tu była gąciarnia. Krzykopa, która przychodzi do folusa. Teraz jest pokazane tu koło wodne. Koło wodne, które napędzało folus cały. Tutaj do folowania potrzebny był piec, woda, kocioł, ale ja tu jeszcze tam coś poprawiam, bo by ubytki w tym murze. Więc to nawet dość tak dobrze idzie. <laughs> Poprawiam wodę, żeby woda lepiej szła do krzykopy, ujęcie wody.
Powódź przesła wtedy.
Powódź przesła i patyki wyciągam, żeby woda swobodnie przechodziła. Rozpaliłem w piecu. Widać, że się już woda trochę dymi się z wody, paruje, no to już jest dość dobrze, bo woda musiała być jakieś 50 stopni z początku. O, woda tak leci. Taką rynienką. O, tu jest pokazane fajnie.
Dostępy.
Dostępy. No, tu jest puszczanie z głównej krzykopy wody na złoby i na koło wodne. Teraz idzie na koło wodne. Za chwilę się będzie kręcić, no przyjdzie woda większa. O, idzie, pięknie kręci się, nie?
No przecież.
O,
Potem się pusto te, żeby te młoty szły, to musi siła być, żeby to uruchomić, wiesz jako, nie?
dźwigało go.
No sobie no gdzie.
Tu jest wał wodny, koło wodne. To jest smarowanie wodą, taka rynienka i ścieka se na ten trzop.
O.
O, tu się sukno kartuje, tak się kładzie go. No, pięknie skartowane sukno, kładzie się go teraz do stępy. Trzeba go fajnie ułożyć. Stępa jest na szerokość sukna.
Sukno załadowane. Woda idzie, wodę się jeszcze dolewa, żeby była odpowiednia ilość wody, bo na sucho to nie mogło nic być. Teraz trzeba mieć dryk do tego, zbić te młoty. Ten, co zwycelować, kiedy pióro jest na dole, a nie w pióro.
Równomiernie.
O, i teraz trzeba przypatrzeć się, patrzeć i żnąć sprytnie. I odłożyć tu. Wodę trzeba dolać jeszcze. O, żeby miało dość wody. I tak se chłodzi, chłodzi. Przeważnie na pierwszy rzut to idzie 3 godziny. Po 3 godzinach trzeba znowu sukno wyciągnąć. Trzeba było słuchać, jak młoty biją, bo to było słychno. I trzeba było mieć jak już głośniej biło albo coś, to trzeba było przylecieć i sukno popnąć. Pod młot, żeby nie było mi w tą podbitkę, co wstępie była jaworowo, żeby nie strzelił młot w deskę. Tak to se cicho. No jak już dobijało, albo sukno się przekręciło, albo nie ciągło, no to już trzeba było lecieć do folusany i poprawiać. O. Dym z komina idzie, bo pali się. Koło idzie. No, teraz trzeba sprytnie młota dźwignąć.
No.
O, odpowiednio. Hop go i czas. I z drugiej strony sprytnie. Trzeba uważać, bo to jest taka robota trochę niebezpieczna. No, teraz trzeba sukno wyciągać. Mam i pomocnika. <laughs> Wyciąga sukno.
No, razem my musieli, bo to jednak ciężko było no, mokre to ciężar okropny.
Mokre było. No, to musiało być dwóch, bo tak, no to by cały był mokry.
No.
No przy wyciąganiu sukna to musiało być we dwóch, bo ciężko było wyciągnąć, bo to sukno jest mokre, ciężkie, bo to woda w tym, nie? No bo ono bez przerwy chodziło we wodzie. No, bo żona mi pomagała. Też nauczyła się, chętno była.
Widzisz, jak to tutaj pozwijało i widzisz, jakiego się musimy namęczyć, żeby to wyciągnąć i znowu...
No, no. I na tym polegało,
No, widzisz.
żeby potem go znowu fajnie pokłaść.
Jaki człowiek miał wtedy dryk. Już nie tak jak teraz, nie? Już.
No, sukno na podłogę, na pocztę wyciągnięte. Na taką kupę się go, ono obciekło z wody.
To jest. Ale to było długie przecież. Choć kiedy ile, przecież było z 5 metrów miało, nie?
No, zależy ciąg.
No, 3 metry.
Wkładanie sukna teraz. O, znowu trzeba było sobie fajnie, równo. Prawie sukno się fajnie mieści.
Tak się zakładało jak karty na jedno, na drugie, nie? Tak trzeba było zrobić.
Idzie to sprawnie, idzie to fajnie. Już sprawa jest do tego. O, pycho się go, stępa pełno.
I jeszcze wody też dolewał i...
Wody wyzdolewać, żeby namokło, no bo jak było wyciągnięte, no to obciekło z wody. No teraz trzeba było młoty zbić. To już trzeba było mieć dobry spryt do tego. Wycyrklować, jak pióro idzie z wału, a spadł młot, żeby na pióro nie spadło. Narobił robotę. Koło wodne, obracało się, tu woda idzie do stępy, se pięknie cieknie. <laughs> Się przytykało, jak szło więcej wody, to się przytkało, to ona tam wykapała wcześniej. Koło wodne pięknie pracuje, pięknie idzie. No woda kipi, jedna piana i sum taki. Koło wodne robiło dość duży huk, no bo woda spadała, koło miało jakieś 2 metry, a jeszcze było tyle luzu na spodku, żeby się mogło obrócić, to woda spadała i no, i robiła pianę, nej. Było trochę hałasu. Tu jest cała rodzina. <laughs> Pod wieczór zganiam krowy.
To się...
Hanka, Danka, Agnieszka.
Nie, Zygmunt.
Zygmunt tam se idzie dalej.
A ja idę z tyłu tam, pomogą dzieciom zaganiać.
Tak, aha. A idzie set z tyłu.
Nie zaganiać, my to zaganiamy krowy i...
Małe, ale se dadzą radę, nie? Pomiędzy krowę gonią.
<laughs> Słuchajcie.
Pies na łańcuchu. Op, dojenie, wydoi. Też trzeba było umieć. Tu zaś przez okienko widać, jako pięknie młoty se chłodzą. Tu już widać, że jest dość dużo pary. Sukno siwe. Fajnie się obraca równo. I wyciąganie było sukna. I wkładanie z powrotem.
Parę razy my to musieli przeciągać, nie?
Jak szło fajnie, to 3 razy, a jak gorzej skręcało go albo nierówno, to trzeba było 4 razy. I polewać wodą.
Lusnąć fajnie z jednej strony, z drugiej zaś wodą gój. Fajnie widać przez dźwierka. No i tak to się pięknie sukno suło. Teraz wyciąganie i pras. To ostatnio chyba czynność, bo już prasowanie sukna. Żeby zesztywniało, żeby była woda więcej gorąco, żeby go usztywnić i tak fajnie powyciągać i żeby wyglądało tak fajnie równo. Powyciągać delikatnie, żeby nie narobić forbutek. Się nazywa forbutki, takie nierówności powyciągać. Fajnie pozwijać. No, pięknie go trzeba było ułożyć, wyznaciągać równiutko. O! Na taki podeścik skośny. Woda se teraz pięknie ścieka z niego. Ścieka, musi obesnąć dość dobrze, no bo ani na ramię go wziąć, ani się nie dało, bo jedna woda to ściekało.
Je. Trzeba się trzymać.
Sukna każde se znakowo przeważnie, bo potem byłyby kłopoty w rozpoznaniu sukna. Niektórzy se robili tam, jak zesywane było sukno na pół, no to zostawiali se przeważnie porwozek, czy kosiółki, albo numer domu se wysył, na przykład numer domu 50, czy tam nazwa wsi, na przykład skrót wsi, czy imię, nazwisko, czy przydomek. To se tam wysył w tym miejscu, w tym, w tym, no każdy miał w innym miejscu, to już było nie do pomylenia w ten czas, nie? Bo aby nie było tych znaków, no to potem Jakubek poznał. Ludzie coraz mniej sukna robili, sukno weszło fabryczne, maszynowe, eleganckie, gładkie, lekkie, no i to już było po prostu tak, jakby było wypychane. No i ci młodzi chcieli portki maszynowe. No. I coraz mniej sukna, coraz mniej sukna. No i potem już nie było co robić, no i na tym się prawie, że ten interes cały folowania skończył.